Max's Farm prezentuje.
Moi drodzy, patrzcie, co tutaj mamy. Mamy tutaj dużo jajek i koguta. No właśnie, i kto tu nosi? I się zastanawiam, czy ta kura czasem tu nie siedzi na nich, ale chyba nie. Nie, nie, nie. Tak mi się wydawało przez chwileczkę. No i te jajka weźmiemy, no bo nic z nimi nie jest. Jak widzicie. Wszystko jest ok. Widzę, że tutaj jedna kura nie znosiła tego. Dwie bądź nawet i trzy. Także jak widzicie, ile tu jest tych jajek? <clears throat> 10, 13 jajek. Szczęśliwa liczba. 13, 13 się urodziłem. No dobrze, koniec tych tutaj bzdur. Jak widzicie, no są jajeczka. A teraz przechodzimy do ładniejszych, ciekawszych rzeczy. <laughs> Jesteśmy tutaj. Tutaj, czyli gdzie? Tutaj, moi drodzy, czyli u pisklaków i u kaczuszek. Jak widzicie, zrobiłem tutaj taką konstrukcję, ale o tym za chwileczkę. No i patrzcie, jakie piękne te kaczuszki. No cudowne są one. Naprawdę przepiękne. Przepiękne są one. Pokażcie się bardziej, kaczuszki. Tutaj jest kogucik, który poluje na mnie. Zobaczcie, że uźre mnie od razu. Czekajcie. Patrzcie tutaj. I wystawiam mu palec. Czekajcie. Może nie? Oj! <laughs> No i wiecie, i tak to z nim jest. No trochę go zawsze podenerwuję, no ale co. Moi drodzy, generalnie mam złą wiadomość, bo niestety, ale padła mi jedna z młodych silek. Najpewniej była to kurka, chociaż no nie wiem, w sensie tu mam dwa koguciki, to będą. To będzie kogucik, to będzie kogucik i to będzie kurka. Kurkę oczywiście sobie zostawiam, a koguciki są na sprzedaż. Także jeżeli jesteście chętni, to zapraszam. Mam w sumie 3 koguty na sprzedaż, bo białego, chociaż szkoda mi trochę go sprzedawać, ale białego. <clears throat> Kogo jeszcze? No i tego, i tego. Czarny zostaje u mnie. No, moi drodzy, jeszcze mam tutaj ciekawą rzecz w ogóle. No szkoda mi tej kurki, silki, no ale Czasami tak bywa, no chora jakaś coś i no niestety, no wszedłem rano i patrzę, niestety padła. Moi drodzy, mam tutaj seramy i dwie seramy siedzą, wyobraźcie sobie. A tutaj jest woda, poidło te od kurczaków, dlatego że się bałem, że ta silka nie może tutaj pić, bo takie trochę to małe jest, dlatego dałem tutaj silce to większe takie od seram. No i sobie silka leży, a pod sobą małe. A tu, moi drodzy, kaczuszki. No a tutaj zrobiłem, jak widzicie, taką ściankę. Ściankę w sumie ona jest lekko nawet przesuwna, ale tak leciutko. Nie specjalnie, tylko dlatego, że jest tutaj nieprzykręcona, ale no dobra. Jest ścianka, także oddzielone są pisklaki od kaczek. I tutaj jeszcze dałem takie deseczki, żeby mi nigdzie nie powypadały kaczuszki, ani pisklaki przez tą tutaj szparkę. No tu, właśnie tutaj. Dobra, moi drodzy, tutaj kogut się na mnie czai. <laughs> Głupek. No a my chcemy na pewno zobaczyć kaczuszki. Także daj, daj mi, daj mi, daj mi, kurka. <laughs> Są kaczuszki. Są kaczuszki. Są kaczuszki. Piękne. Piękne kaczuszki. Ale ładne. Ale ładne kaczuszki. No i pytanie, która teraz to staropolskie, a które dworki? Nie pamiętam właśnie, czy staropolskie miały czyste, w sensie czyste, nie czarne płetwy, czy właśnie może miały. Wydaje mi się, że jedna staropolska jest na 100%. Kurczę, no nie pamiętam już, jak te staropolskie wyglądały i dworki z młodych, bym musiał sobie spojrzeć jeszcze raz. No i tak właśnie sobie tutaj wszystkie żyją. Moi drodzy, już zbliża się godzina wieczorna, w zasadzie jest już wieczorna godzina i to późna dosyć. Dlatego tutaj ładnie wyczepiamy im światełko i gasimy również tutaj, bo muszą iść spać, także lecimy dalej. Jestem właśnie u nowych tutaj w kurniku i powiem wam, że dzisiaj wyjątkowo mało jajeczek w sumie, ale jak widać, no działa, działa, dlatego moi drodzy, jak jesteście chętni, żeby właśnie takie jajeczka móc zbierać z takich fajnych gniazd, znaczy może nie takie jajeczka, ale wasze jajeczka z gniazd automatycznych, to zapraszam. Ile tu miałem? 3, 4. To moi drodzy, zapraszam do... W opisie macie po prostu linka, także zapraszam, zapraszam. O, no i tutaj szóste, nie, czy piąte? 5 chyba, co? Chyba 5. No mniejsza z tym.
No jest trochę jajeczek. O, i tutaj jeszcze jest jedno, ale kurna. Czy kura przed chwilą czasem tego nie zniosła, bo tu jedna właśnie leżała mi w kącie. No ale jak widzicie, słaba skorupka, niedobudowana. I zostawimy to dla... O, dla Trixie. Trixie, chcesz? Chcesz, Trixie? Chcesz? Lubisz to w ogóle? <laughs> No więc, moi drodzy, no mamy tyle jajeczek, także tak jak mówię, jak jesteście chętni, żeby takie gniazda właśnie sobie zakupić, to zapraszam, w opisie macie linka oraz numer do producenta i tak dalej. No, tak to wygląda tutaj na strychu. Zaraz się bierzemy za te beczki, w sensie zaraz, jakoś na dniach. I co, moi drodzy, i tak to właśnie tutaj w tym nowym kurniczku wygląda. Kurki sobie ładnie żyją, niosą. No a właśnie. Jak to tutaj wygląda z wybiegiem, to zobaczycie już za dnia, dlatego nie dzisiaj. Więc moi drodzy, widzimy się jutro. Do jutra. Wypuścimy tego dziubdziusia z kurką i zobaczymy, jak tam pisklaki i tutaj małe kaczuszki. Zobaczymy, tylko wypuścimy tutaj te. Ogólnie to patrzcie, jak tam ładnie odbija, to nie wiem, co to jest w sumie. Trzcina? No coś tam takiego rosło fajnego, tylko że kury to zawsze zniszczyły, a teraz to ma okazję odrosnąć. No, także moi drodzy, tak jak mówię, dwa koguciki na sprzedaż, jeżeli ktoś jest chętny, są one o barwie, no jeden taki jaśniejszy szary, a drugi taki ciemniejszy. Także zapraszam, zapraszam. A ty, kurka, co tu robisz? Kurka, co ty tu robisz? No właśnie, idź do swoich. Co ty tu robisz? Światełko wam zapalimy, żeby was ładniej zobaczyć. Co, kaczuszki i pisklaczki? No ładnie. No, tutaj wszystkie wyszły. I tutaj, moi drodzy, seramki siedzą. O, zamieniły się miejscami, no patrzcie. Teraz nawet ich nie otwieram, no bo nie widzę sensu. Po co? No, także tak to, moi drodzy, wygląda. Tutaj nie wiem, co ona tutaj szuka u nich. Nie wiem, czy tego wyższego nie powinienem zrobić. No tak to ona tu zagląda, nie wiadomo po co. No, a kaczuszki tutaj ładnie sobie chodzą. Zaraz trzeba będzie im nasypać jedzonka, wody i tak dalej, i tak dalej. Ale jeszcze nakarmimy je później tutaj właśnie. No, czym? O, tutaj mamy trochę tego, także wsypiemy im jajeczkiem. No, jajeczkiem, dokładnie tak. Chodźcie, kurki.
Właśnie, moi drodzy, ogarnąłem sobie tutaj w przedsionku, bo już też był, no, syf po prostu, więc sobie tutaj ogarnąłem. Kurki tutaj ładnie znoszą jajeczka. Poza tym w sumie w międzyczasie, aha, jeszcze nalałem wodę kurkom. I moi drodzy, w międzyczasie jeszcze wyobraźcie sobie, że złapałem ile? Zagoniłem tutaj kur? Kurczę, no z 7, 8, coś takiego. Także no trochę ich tu łaziło. Teraz dziób gdzieś nie ma z kim tutaj się pobawić. Co? Lakuś tutaj <laughs> się wygrzewa na słoneczku, nie? Lakuś. Jeszcze sobie, moi drodzy, pójdziemy zaraz do kaczuszek. Zresztą teraz. Króliczki dostały jedzonko, wodę mają. Zaraz jeszcze jakieś warzywka, owoce dostaną. No i co? Kaczuszki. Ładnie tutaj, fajnie te przedzielenie, dużo miejsca mają wszystkie. Zresztą tutaj nie wiadomo, nie potrzebują nie wiadomo ile. Jeszcze tutaj świeżą wodę z silką, umyłem poidło ładnie. I moi drodzy, za jakąś chwilę powinienem mieć paczuszkę. Paczuszkę z, no właśnie, z różnymi rzeczami, żeby zrobić linię pojenia. Nie wiem, czy uda mi się tą linię pojenia zrobić dzisiaj, ale spróbuję chociaż w nowym kurniku taką linię pojenia zrobić. Od razu pokażę wam, jak to robię, jakie części trzeba zamówić i tak dalej. Podlinkuję wam wszystko, jakbyście chcieli sobie takie coś zrobić. Moi drodzy, tutaj mamy dwie kwoki. Zamieniłem im poidło na taki tutaj garneczek, bo one w sumie piją tyle co nic, no bo wiadomo, siedzą, kwoczą, więc no. Więc trzeba... Aha, a te poidło wziąłem dla pisklaków. No więc moi drodzy, tak, mam już paczuszkę, a w zasadzie już nie paczuszkę. I teraz pytanie, czy dobry wężyk zamówiłem. Tutaj gdzieś mamy ten koniec. Pozwolę sobie sprawdzić, o tutaj. Tutaj jak coś to przez skórę. Dziabnięcie. Jedna jest taka w gnieździe, co naprawdę ostro skubie. Tylko moi drodzy, ciężko mi teraz to wam pokazać. Nie mam gdzie was tu położyć, chociaż czekajcie, może tutaj. O, dobra, jest dobrze. No i próba generalna. No mam nadzieję. O kurna. Dobrze, jest chyba dobrze, wkręca się nawet.
Dobrze, dobrze, jest super. Naprawdę idealny ten wężyk kupiłem. Jak widzicie, wkręca się ładnie. Jeszcze kupiłem, patrzcie co, tutaj taki kranik, że będę mógł sobie spuścić czekajcie, jak to będzie działać? Aha, że będę mógł sobie napompować wodę takim wężykiem. Przez ten kranik jakby. No i tutaj jak to się nazywa? Zaciski. No zaciski, coś takiego, żeby tutaj zacisnąć ten wężyk. Także powiem wam, że myślę, że fajnie to wyjdzie. No i trzeba się brać za to teraz. Także lecimy zobaczyć, jak to tam tą instalację chciałbym podłączyć. Moi drodzy, generalnie instalacja gotowa do odpalenia. Jak widzicie, ładnie tutaj jest doprowadzona. Dwa tutaj te poidełka, miseczki bardziej. No i co? Wężykami tutaj, o, zaciskami zaciśnięte. Wężyki idą tutaj, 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 tutaj. Tutaj pociągnięte, tam w rogu. Tutaj wchodzą właśnie w strych, a na strychu, no właśnie, i co na strychu? Przejdźmy na strych. Na strychu tutaj instalacja wychodzi właśnie tak jak widzicie, czekajcie. O, tutaj z tego, z podłogi idą rurki i rurki wchodzą właśnie w tą beczunię. Moi drodzy, generalnie otwór jest wywiercony na dziesiątkę, a rurka ma 12, więc powinno się trzymać, ale myślę, że mimo wszystko może być jakiś przeciek, ale sprawdzimy. Jak na razie zostawimy, niczym tutaj nie będziemy tego, wiecie, tam no, uszczelniać. Zobaczę, jak to działa. Na test nalejemy trochę wody. No i co? I otwieramy i nalewamy wodę. Kurczę, no chyba działa. Coś tam napełniłem wodą, ale jak widzicie, woda tu staje, dlatego że trochę ponad rurki jest, a tamte rurki idą bardziej do góry, więc muszę wlać trochę więcej wody. Ale tutaj jak widzimy, wody już trochę stoi. Odtąd w tej rurce dotąd, w tej rurce dotąd. Więc trochę tej wody jest. No jak widzicie, co? No woda jest i teraz jak się naciśnie, to woda nalatuje. Widzicie to? I teraz woda wylatuje, bo za długo nacisnąłem. Także jak widzicie, no super to działa. Bardzo, bardzo, no i nalatuje woda i cyk, kurczę, no pięknie. Moi drodzy, ile to montowałem? 20 minut, pół godzinki, wszystkie odwierty, tutaj tak na zaciski, może trochę nie najlepiej, lepiej by było na te kable takie, na te takie, wiecie, do kabli jak wbijacie, czy tam przykręcacie. No ale niestety tego nie miałem, mogę to przerobić, udoskonalić zawsze. No jak widzicie, woda jest, także teraz nic, tylko nalać zbiornik do pełna, tak mi się wydaje, i wszystko jest gotowe. Także moi drodzy, tym razem nie przychodzę tutaj. Czy coś tu mi kapie? Chyba nie.
Chyba nie. Także, moi drodzy, tym razem nie przychodzę tutaj z konewką. Tak jak teraz zrobiłem 10 litrów, czy ile tu jest w tej konewce? 10 litrów. Tylko wezmę, naleję całą bekę, czyli 60 litrów. Sam jestem ciekaw, na ile to starczy. Oczywiście jest to super, o kurka, no dalej. Jest to super opcja, dlatego że miseczki, przychodzicie, nie wiem, z jakąś szczoteczką do zębów czy coś, myjecie miseczki i to jest w sumie tyle, co trzeba dbać o higienę. No kurczę, no patrzcie, to, a takie na przykład to co do tej pory było, czyli wiadro bądź poidło, które się szybko brudzi. Powiem wam, że super rozwiązanie, naprawdę super. Także co, moi drodzy, instalacja zrobiona. I co? I nalewam całą bekę. Moi drodzy, właśnie zalewam bekę do pełna, jak widzicie, leje się, leje. O proszę. No i zalewamy do pełna, wężyki myślę, że już ładnie ruszyły. Ciśnienie jest petarda. Zaraz zresztą zobaczymy, przetestujemy na pełnej bece. Zamkniemy ładnie tą bekę. No i oczywiście trzeba pamiętać tak, żeby sobie dobrać zbiornik, żeby ta woda latem wam tutaj się nie... No glony się nie porobiły, no wiecie, <laughs> nie zagotowała wam się, krótko mówiąc. Ja wybrałem zbiornik 60 litrów. Według mnie starczy mi to na... No nie jestem do końca pewien na ile, ale wydaje mi się, że na 4 dni, coś takiego. Około mówię, około, bo może to być 6 dni, może to być inaczej jeszcze. Co tu pływa w ogóle? Jakieś... Aha, odwierty od tych rurek, no. Także jak widzicie, ładnie się leje, beka do pełna, będzie sobie ładnie tu stać. W razie czego jak będzie za mało, na przykład będzie to starczyć na 2 dni, chociaż nie sądzę, domontuję się drugą bekę i tyle w temacie. Nie ma żadnej tutaj filozofii, moi drodzy. Taką bekę również zamontuję w tamtym kurniku, w starym, i również drugą taką bekę do jedzenia. Do jedzenia zobaczcie, jaki mam na to plan. No i co? Widzimy się później. Zaraz sprawdzimy ciśnienie w tych miseczkach i nauczymy kury tutaj pić z tego. Tutaj widzę, że jedna, dwie chętne, żeby tu wejść na strych. Dobra, muszę być tu czujny, bo już prawie jest do pełna. Beka zalana do pełna, moi drodzy. Rurki widzę tutaj ładnie, jest woda w tych rurkach. Czekajcie. No jest, ale tutaj nie ma. Co poszło nie tak? Pytanie. Pytanie, co poszło nie tak, że tutaj nie ma wody? Czekajcie. Się zastanawiam, czy tu nie jest za wysoko i w tym rzecz właśnie. Tu, chociaż nie, no bo jak ciśnienie spada... Aha, no właśnie, tu nie ma ciśnienia. Czekajcie, no, czy ja dobrze to rozumiem? Tu woda, zobaczymy, jak się leje. No właśnie, jak się leje, to nalatuje. Nie ma problemu z tym. No właśnie, tak myślałem właśnie, no bo ciśnienie tu napiera. Więc jak się leje, To patrzcie, tu nalatuje woda stamtąd. Tak samo tutaj powinno być, tutaj patrzcie, koniec wody jest. I cyk, woda spada. Ale nalatuje kolejna, co buduje ją znowuż do góry. Także problemu nie ma. I co? System pojenia, moi drodzy, gotowy. Na dwie miseczki. Dlaczego? Dlatego, że według mnie dwie miseczki jak na razie starczą, przecież kury nie piją naraz wszystkie. No ale zobaczymy. Jak będzie potrzeba, domontuje się kolejne. I tyle w temacie. Pięknie. Super, super rozwiązanie. Takie coś znajdziecie oczywiście na fermo.pl. Jestem ambasadorem tego sklepu, dlatego zapraszam Was. Jeszcze macie zniżkę z kodem od Maxa, dwie dychy, który wyświetla Wam się tutaj. Macie 20% zniżki, przepraszam, 20 zł zniżki na zamówienie powyżej 200 zł. Także zapraszam, zapraszam. Beka zalana do pełna, zobaczymy, jak to się spisze. Ja jestem mega zadowolony i podjarany tym, także zobaczymy, zobaczymy. Widzimy się.